Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dominik sto dwadzieścia trzy P, a to jest unboxing słuchawek Superlux H D sześć sześć dwa F. Dobra, zobaczymy. Daj mi kolega pomoże.
Otwórzmy.
Będziesz sławny.
Tak.
No już widać ładne pudełeczko. Okej. Okay. Jakieś gówno mają na sobie. Okej, to nic, niepotrzebne. Okej, są. Hmm, tutaj jest paragonik i specyfikację pokażę. Hmm. Okej, długość kabla jeden przecinek dziewięć metra, pasmo to, to każdy zna, trzydzieści dwa ohmy, sto pięć decybeli, trzy i pół jack i sześć trzy trzy. Tutaj, a to po jakimś innym chyba języku, czy co, nie?
No.
To to samo, dobra.
Dobra, tu mamy wszystko.
Okej. Zobaczmy słuchawki. Miękka gąbka jest. Podobne do moich. Tutaj co to jest?
Skóra syntetyczna.
Tak. Yy, o, mniej więcej tak samo wyglądają designem moje. Podasz? Dla porównania.
Są większe.
Te są moje, te. Mm, mają trochę większe właśnie te, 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 te słuchawki. Tutaj jest to gówno, które się w chuj mocno trzyma. Możesz, wiesz, spróbować.
Otworzyć?
Wyciągnij, yy, od, odegnij.
A. Ja pierdolę.
No, ta taśma jest mocno.
A.
Mocna taśma. Dobra, i te możesz kabelek wyciągnąć, jak chcesz.
No. No dobra.
I zaraz sprawdzimy, jak grają. Pewnie będzie futerał też tutaj, o właśnie.
O, właśnie jest.
Superlux taki sam jak mój, który tam sobie leży i się kurzy. A ten...
Którego nie używasz.
No bo po co mi? Może, bo to się mocno klei.
Et.
Okej, tutaj jest kabel. Yy, Okej, tu jest kabel sześć, sześć przecinek trzy milimetra, taki na przykład do jakiegoś interfejsu, jakbyście chcieli podłączyć i może odkręcamy go i wtedy jest taki zwykły trzy i pół milimetra jack. Dobra, no to hmm, no, designem są podobne, tylko trochę inne właśnie to są te słuchawki, takie bardziej okrągłe, to są takie, one bardziej się tak ustawiają, a te, te mają to w tym miejscu. Ogólnie mają troszeczkę większą muszlę, ponieważ muszlach, yy, ponieważ są tego zamknięte, więc yy, też lepiej tłumią dźwięki. Gąbki mają chyba grubsze. Tak zobaczmy.
Mhm, grubsze są.
Grubsze, no. Tutaj mają też takie większe. Yy, tak, dobra. No to widzimy się w kolejnych filmach, tak więc do zobaczenia i cześć.